Chcę frytki. Możecie je zrobić? To chyba proste, więc czekam. Jasne. Mam już pewien pomysł. To tak chrapie. O, babcia znowu zasnęła. Rączko, obudź ją. O, co się dzieje? O, przepraszam. Już zaczynam obierać ziemniaki. Ej, to moje. O, Enid, przestań! Jesteśmy całe w skórkach od ziemniaków. Tego już za wiele.
Oh my goodness.
Ups, wybaczcie. O, jesteś taka słodka. Dobrze, pomogę ci. Dziękuję, babciu. Teraz muszę je pokroić na małe kawałki. Świetnie. Będą we wszystkich kolorach tęczy. I będą nie tylko pyszne, ale i śliczne. Emmie na pewno się spodobają. Tak, pora nalać trochę oleju. I smażymy. Zobaczmy. O rany, ale gorące. Kładziemy na talerzyk.